Hej, cześć, witajcie z tej strony Limited, to to jest oczywiście audiolog, w którym poinformuję was o następującym planie rozkładu na ten tydzień, czyli już wam mówię od którego, czyli od siedemnastego do dwudziestego pierwszego. No to tak, na sam początek rzuca nam się siedemnastego, yy, siedemnastego marca i to jest poniedziałek, w którym ukaże się pierwszy odcinek z serii Let's Play Gothic. Oczywiście będzie to pierwszy odcinek, no i następnym dniem jest wtorek, czyli osiemnastego marca i pojawi się na moim kanale King Kong, czyli y, gra Petera Jacksona na podstawie Peter Jackson chyba, tak? Po prostu King Kong, to będzie to też let's play z tej gry. Kolejną, yy, kolejnym dniem jest środa, jest to dziewiętnastego, dziewiętnastego tak, marca i pojawi się Let's Play Minecraft na trybie Hardcore. No i oprócz tego dojdzie tam Darksiders i inne gry. Oczywiście już od czwartku do soboty nic nie będzie, znaczy od czwartku do piątku. Te, przez te dwa dni robię sobie przerwę i no i w sobotę i w niedzielę dodaję odcinek z Let's Play Gothic. Yy, drugi odcinek i w niedzielę Let's Play Minecraft nowa seria, czyli normalna seria Let's Play Minecraft po prostu. Dobra, więc ja wam bardzo dziękuję, jestem Limited, zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz oceniania moich filmów pod względem jakości. No i zostawcie łapkę w górę, jeżeli, jeżeli by była taka możliwość. Oczywiście każda łapka motywuje i jeżeli więcej tych łapek jest, no to odcinek mógłby się jeszcze dzisiaj ukazać, jakby było tych dziesięć łapek w górę, chociaż jest to nierealne. Dobra, więc pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie się, do zobaczenia. Siemanko.